Witam, chciałem pokazać łuskwiaka zmiennego, tak to szybciutko. Grzybek pojawia się od kwietnia, jest grzybkiem jadalnym. Podobny do niego jest hełmówka, która pojawia się od sierpnia, więc jak znajdziecie teraz takiego grzybka, to będziecie pewni, że to jest łuskwiak. Chciałem go pokazać. Baterii mam jeszcze 7%, więc nie za bardzo mogę za dużo pokazać. Tutaj pokażemy go od spodu, jaki ma trzon. Proszę zobaczyć. U hełmówki te łuseczki na dole mają biały kolor. Jest jadalny, ale jemy tylko kapelusze. Pojawia się na pniach obumarłych drzew, ale ten jest naprawdę dorodny. Ja go biorę, bo będzie do sosów. A tu obok jest czernidłak błyszczący. Proszę zobaczyć, jak zbliżony kolor nawet do niego. No tutaj pokażemy czernidłaczka błyszczącego. Ale tu jest łuskwiak zmienny. I tego łuskwiaka będziemy po prostu kosić. Tak wygląda łuskwiak zmienny, który się pojawia od kwietnia. Zapach taki, bym powiedział, bardzo przyjemny i bardzo podobny do opieniek. Jakbym miał ocenić, tak na szybko. Ale tak wygląda łuskwiak zmienny. Tu jeszcze go raz pokażemy. O, może tak. I zrobimy zdjęcie, żeby było widać na głównym profilu. No, w każdym bądź razie łuskwiak zaliczony i będzie można też śmiało zbierać. Pozdrawiam.